Okej, chyba działa. No to możemy zaczynać. Cześć, witajcie, z tej strony Glamrock. No i dzisiaj będę odpowiadał na filmy perpyl gaj pl. Jest to użytkownik, który wielokrotnie już wyraził bardzo konstruktywną i tak mądrą i przemyślaną krytykę na mój temat. I dlatego z tego powodu wiele razy prosiliście mnie, abym odpowiedział mu, abym obejrzał jego filmy. Tak więc właśnie dzisiaj to zrobimy. No i kto wie, może pan Perpyl Guy zechce wziąć udział w jakiejś dyskusji, może na przykład obejrzy ten film, no i mi odpowie na swoim. Dzięki temu będziemy mogli przeprowadzić bardzo kulturalną rozmowę. Dzięki temu może staniemy się obaj mądrzejsi na przykład. Tak więc, no, zapewniam was, że krytyka Perpyl Gaja jest bardzo rozbudowana, bardzo odbywa się na wielu płaszczyznach i ma po prostu bardzo dużo sensu, tak więc ja sam, kiedy szukałem argumentów, żeby mu odpowiadać, to trochę nad tym się gimnastykowałem, tak więc to jest naprawdę mocny przeciwnik. No i co? No i dzisiaj naprawdę będziemy odpowiadać mu, postaramy się jak najbardziej solidnie to zrobić, żeby po prostu wyjść z tego starcia z twarzą. No więc Perpyl Guy otworzył tutaj ostatnio taką serię o bardzo chwytliwym tytule. No i co? No i czas po prostu włączyć ten film i później, jak on będzie mówił, to my będziemy pauzować i odpowiadać na jego argumenty. Tak więc co? Myślę, że możemy zaczynać. Uwaga, klikamy play.
Ło, wytrzymałeś do tego momentu? Musiało ci się strasznie nudzić. No nic, ja już kończę, nara.